Witam wszystkich bardzo serdecznie. Chciałabym poruszyć ostatni wątek filmu, w którym nagrywałam, czy choruję na schizofrenię, czy na nerwicę lękową. Z perspektywy czasu wiem, że od dziecka mam nerwicę lękową, nie miałam żadnej schizofrenii. Gdy trafiłam pierwszy raz do szpitala, miałam wtedy 19 lat. Nie miałam objawów typowo schizofrenicznych, nie miałam urojeń. Byłam trochę wycofana, byłam głównie przez lęk. Lęk mnie paraliżował, stąd może się pojawiły takie <clears throat> objawy jak wycofanie. Lekarze na początku nie wiedzieli, co mi jest, podejrzewali u mnie zaburzenia schizotypowe albo problemy z dojrzewaniem. Mimo to dostałam taki lek jak Zalasta, który właściwie był niewypałem, bo źle się po niej czułam, nie poprawiał mi stanu. Wypisali mnie z epikryzą, że wychodzę w częściowej poprawie. Później trafiłam do drugiego szpitala i tam również lekarze, jak ordynator mnie przyjmował, pytał się, co mi się dzieje. Ja mówię, że ja do szkoły nie chodzę. On mówi, no to dobrze, no przyjmiemy panią do szpitala. Ale nie wiedzieli, co mi jest. Wypisali mnie z podejrzeniem zaburzeń schizotypowych. Właściwie no, z perspektywy czasu teraz już wiem, że miałam nerwicę lękową. Wtedy nie mogłam tego wiedzieć, bo byłam za młoda, nie byłam mądrzejsza od lekarzy. Nie mogłam powiedzieć lekarzom, słuchajcie, bo ja mam nerwicę lękową i nie dajcie mi takich leków, dajcie mi wenlafaksynę. Teraz już jest dużo więcej wiem, bo przeczytałam dużo książek, przeszłam to wszystko, także tą wiedzę, którą mam na dzisiaj, pozwala mi to samej sobie postawić tą diagnozę i nie zgodzić się z lekarzami, którzy uznali po kilku pobytach w szpitalu i przepisywaniu tych neuroleptyków, po których mi się pogorszyło, jak je brałam kilka lat i odstawiałam. Były takie próby trochę walczenia z tą diagnozą, schizofrenią. Ja mówiłam, że panie doktorze, może to nie jest to. Nawet płakałam, mówię, że może to coś innego. Oni mówili, nie, to na pewno jest to. Moja mama, jak byliśmy u lekarza prywatnie, to też mówi, że ja wszystko wiem, że ja nie zapominam w czasie choroby nic, nie tracę jakby takiego Takiej logiki, takie, nie wiem, takie typu, że urwał mi się film. Wiedziałam zawsze, jakie leki zażywam, no i interesowałam się tymi chorobami wszystkimi, czytałam dużo na ten temat. Jak byłam raz na Wrocławskiej, bo to krakowscy lekarze mnie leczyli, to lekarz powiedział, że ja trafiłam w dobre ręce i tam też mi dali tą Zalastę. Ja mówię, że ja już to brałam i ja się fatalnie na tym czułam. No i zmuszali mnie do tego, że brałam to tak jakby, nie wiem, leczyć kogoś na wątrobę, na raka wątroby, gdy się ma raka żołądka. I to tak u mnie wyglądało, że ja po prostu byłam w takiej agonii przez to, że mam tą nerwicę, a leczona byłam na coś innego, czyli na schizofrenię. Ja też mówiłam, że teraz niech sobie przypomnę, mówiłam też, że mówiłam do siostry, że bo byłam na oddziale takim leczenia nerwic, nawet brat mi powiedział, żebym się przeszła. No i oni powiedzieli, że tam zupełnie inne leki dają na nerwicę, a na to inne. No i ja w szpitalu prosiłam siostrę, żeby mi załatwiła pobyt na oddziale nerwicowym. Jednak lekarze powiedzieli, że my mamy tutaj takie same leki, że to nie jest konieczne. Tam się pół roku siedzi na tym oddziale, ale to nie jest konieczne, ponieważ my tu możemy w ten sam sposób leczyć. No to właśnie tak mnie leczyli, że byłam w takiej agonii trochę psychicznej. Była też taka sytuacja, że ja pojechałam do Krakowa na ta ulica się nazywa chyba Lenartowicz, czy coś takiego. I tam też był taki oddział dla chorych na nerwicę. Ale gdy pokazałam wypis z rozpoznaniem schizofrenia, wypełniłam tam pytania na komputerze, które wyrażały mnie w 100%. Wszystko to czułam, co tam było w tych pytaniach zawarte na 100%. Powiedzieli, że mnie nie przyjmą, bo to jest oddział dla chorych na nerwicę, a nie na schizofrenię i że ja już mam diagnozę i no niestety, ale nie kwalifikuję się.
W ogóle, gdy byłam w szpitalu, podawano mi takie testy do rozwiązania i tam były jakieś takie głupie pytania, które w ogóle nie odnosiły się do mnie, jakieś takie z kosmosu, typu, że czy wierzę w diabła, czy chciałabym być pielęgniarką, czy lubię kwiaty. Nie wiem w ogóle, jaki sens to miało oddać, ale to w ogóle czułam, że to w ogóle są nie pode mnie pytania. I wychodziły mi <clears throat> z tych testów, że ja silnie dysymuluję. Ale to były w ogóle nie pytania, takie nienadane na temat mojej choroby. <clears throat> Wolałabym dostać pytania właśnie takie, jak były tam wtedy na Lenartowicza. Niestety oni już mnie pod te zaburzenia schizotypowe skwalifikowali, że to jakaś jest dziwaczna osobowość. No cuda, cuda. Jeszcze chciałam dodać, że właściwie jeszcze były takie próby, że gdzieś tam były sytuacje, że były takie sytuacje, że w szpitalu na przykład pacjenci śmiali się, że ja jestem zdrowa, że w ogóle mi nic nie dolega, co ty tu robisz, ty się wypisz z tego szpitala. Więc wszystko tak jakby przemawiało za tym, że lekarze widzieli chorobę, jaką widzieli, a zwykły szary pacjent był bliżej prawdy niż sam lekarz. Gdybym cofnęła czas, na pewno bym wtedy wiedziała, co mówić do tych lekarzy. Wiedziałabym już, jak się leczyć. Niepotrzebne były te wszystkie zalasty, haloperidole, risperidony, bo to powodowało u mnie fatalny stan, który już opisywałam wcześniej. Natomiast wystarczyła tylko wenlafaksyna i chciałam powiedzieć, że jestem od marca tego roku na wenlafaksynie i poprawia mi się stan. I chciałabym kiedyś nagrać filmik, nie czuję się jeszcze tak w pełni zdrowa, czuję taką lekką derealizację, takie odrealnienie, ale chciałabym nagrać filmik, ile mi zajęło po 17 latach nieleczenia tej nerwicy lękowej od momentu zgłoszenia się do szpitala i całe dzieciństwo, ile mi zajęło wyleczenie tej nerwicy lękowej. Chciałabym po prostu nagrać, jaki to czas zajmuje po tylu latach nieleczenia tego po prostu. Dziękuję za oglądanie.